Witamy w programie Nie jesteś sam. Wakacje niestety już za nami, ale wspomnienia pozostaną na szczęście znacznie dłużej. A co wspominać będą mieli nie tylko ci, którzy spędzili je w odległych, egzotycznych krajach, bo jak się okazuje, doskonale bawili się również ci, którzy letnią przerwę spędzili w Legnicy. Zapraszamy na wakacyjne retrospekcje. Podopieczni świetlicy terapeutycznej przy ulicy Brackiej w Legnicy podczas wakacji na nudę nie mogli narzekać. W ramach trzech turnusów półkolonii działo się naprawdę sporo. Były gry, zabawy sprawnościowe, konkursy plastyczne i wycieczki. A wszystko dzięki wsparciu finansowemu miasta.
Zapisaliśmy ponad 50 dzieci, przy czym średnio dziennie uczęszcza 40-45 dzieci z różnych powodów. No, nie jest to taka frekwencja stuprocentowa. Proponujemy pobyty dwutygodniowe bez sobót. W naszej ocenie sobota, niedziela to jest czas dla dzieci, dla rodziny, także w okresie wakacji zajęć nie ma w soboty w naszej placówce. A przyjęliśmy, muszę powiedzieć, wszystkie dzieci, wszystkie chętne, które chciały być u nas, brać udział w zajęciach. Nikomu nie odmówiliśmy. Ale też powiem, że w trakcie roku szkolnego i całego roku przyjęliśmy do placówki ponad 300 dzieci. Głównie są to zajęcia grupowe, często też wycieczki jednodniowe, tak, wyjazdy. A zaczynamy od gimnastyki. Lubimy się gimnastykować?
Nie!
A, różnie. Dzieci spożywają posiłki, bardzo różne są to posiłki. A nie prowadzimy w okresie wakacji zajęć stricte terapeutycznych, odstępujemy. Zaczynamy oczywiście od 1 września, jeżeli jest taka potrzeba. To są zajęcia zabawowe, ruchowe, na świeżym powietrzu, sportowe, no i różne. Też słuchamy tego, co mówią dzieci, co chcą robić, a czasami co chcą jeść. Dlatego wiem dzisiaj, że chcą do posiłku arbuzy, arbuzy też są.
Wszystko, co pani nam daje do jedzenia, to trzeba jeść, bo nie można tak zostawiać.
Chodzimy do kręgielni, do kina.
Co jeszcze ciekawego?
No i fajnie jest tutaj chodzić na wakacje, bo są różne zajęcia, różne wycieczki, do różnych miejsc idziemy. No i ogólnie to jest najlepsza świetlica w Polsce.
Co lubisz najbardziej robić tutaj?
Bawić.
A w co się bawić?
Piłkę.
W piłkę lubisz grać? A z kim grasz w piłkę?
Ze mną?
Bardzo fajnie było. W rzece się kąpaliśmy, je? No, raz byliśmy w lesie.
Bo miła zabawa, ta atmosfera, super Lestu tam.
W zajęciach odbywających się w świetlicy terapeutycznej nr 1 w Legnicy mogą brać udział uczniowie legnickich szkół w wieku od 5 do 18 lat, którzy mają problemy z nauką i sprawiający trudności wychowawcze.
Na co dzień mamy kontakt praktycznie z rodzicami. Już pierwsze kroki, które kierują do nas rodzice z dziećmi, powodują, że poznajemy się. Bez rodzica nie ma przyjęcia dziecka do placówki, szczególnie małego dziecka. Rodzice mają kontakt też z kadrą pedagogiczną w ramach uzgadniania godzin konkretnych zajęć. A jak już mówiłam wcześniej, prowadzimy około 20 różnych form zajęć, od zajęć sportowych, wyrównawczych z języka polskiego, matematyki, fizyki, informatyki, język angielski. Również różne formy terapii, terapię pedagogiczną, psychologiczną, logopedyczną. Mamy zatrudnioną bardzo dobrze wykwalifikowaną kadrę. A w tej chwili jest to ponad 20 osób różnych specjalności. A pracujemy w dwóch placówkach, ulica Bracka 16 i od, już mówiłam wcześniej, od lutego ulica Bolesława Chrobrego. Pobyt dzieci w naszej placówce, zarówno w centrum środowiskowym, jak i na ulicy Brackiej jest nieodpłatny i dobrowolny. A tą dobrowolność należy rozumieć tak, że jeżeli rodzic zapisze dziecko, to w razie jakichś problemów z obecnością należy usprawiedliwiać, bo wszystko to oczywiście ma związek z realnymi kosztami, a miasto wykłada dość duże środki na to, żeby zapewnić dzieciom pobyt w takich warunkach, taką pomoc, takie wsparcie i także pobyt w trakcie okresu letniego. Pracujemy również w ferie.
Wiele atrakcji dla swoich podopiecznych przygotowała także kadra ze szkoły podstawowej nr 4 w Legnicy. Oprócz czynnego wypoczynku uczniowie uczestniczyli w wykładach prowadzonych przez policjantów, a dotyczących podstawowych zasad bezpieczeństwa. Byliście teraz na spotkaniu z policją. Czego wy się dowiedzieliście na tym?
Że nie wolno przechodzić na czerwonym świetle i trzeba mieć odblask, żeby iść po ulicy, gdy będzie ciemno.
Że jak już chcemy przejść bez pasów, to musimy być widoczni na samochodów. Ja już wszystko wiedziałem, co mniej więcej pan i pani mówiła.
Żeby na przykład samochód nie przetrącił albo nie przetrącił i nie było wypadku.
Chodzimy do kina i mi się to najbardziej podoba i chodzimy na przykład do muzeum, tak jak teraz będziemy iść i mamy różne spotkania.
Mi najbardziej się podoba, jak chodzimy na basen czy kormoran, to można sobie popływać.
Są różne ciekawe wycieczki.
Żeby dzieci się nie nudziły, a żeby pożytecznie, bezpiecznie spędziły czas i między innymi dziecko przebywa u nas poza budynkiem cały czas, tylko przychodzą grupy na posiłki, że jest dużo wycieczek. Przede wszystkim wycieczki dalsze, bo to uczestników interesuje. Wiele spotkań w muzeum połączone z warsztatami Oraz spotkanie dzisiaj już się odbyło ze Strażą Miejską i policją. Piękna pogoda, a więc i woda. Czyli dzisiaj część osób po tym spotkaniu idzie na kąpielisko Kormoran. Także codziennie coś nowego, coś ciekawego, gdzie dziecko bawi się, wypoczywa i uczy się. Organizujemy dla wszystkich chętnych uczniów, którzy pozostają w mieście, z innych szkół również. Z naszej co prawda najwięcej jest, bo w swojej szkole, ale każdy, kto chętny jest, może zapisać się, oczywiście za zgodą rodziców. Dla dzieci znajdujących się w trudnych warunkach materialnych pobyt opłaca Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, natomiast dla pozostałych to rodzice płacą. Koszt pobytu jednego dnia to 15 zł, czyli turnus trwa 2 tygodnie, 10 dni, to jest 150 zł. W ramach dzieci spożywają śniadania oraz obiad i podwieczorek. Także dzieci przychodzą, konsumują śniadanie, wychodząc do domu są nakarmione, najedzone, bo są po obiedzie i po podwieczorku.
Wyjątkowo upalne lato sprawiło, że miejskie kąpieliska przeżywały podczas tegorocznych wakacji prawdziwe oblężenie. Mieszkańcy miasta i okolic ochłody szukali m.in. na basenach przy ulicy Stromej czy Radosnej, gdzie każdy w zależności od wieku i posiadanych umiejętności pływackich mógł znaleźć dla siebie coś odpowiedniego.
Wnuczęta poprzyjeżdżały z Warszawy aż, także <laughs> często nie chcą w domu siedzieć, lepiej im jest tutaj nad wodą.
Jest fajnie, można nurkować, tylko woda jest trochę zielona.
Wakacyjna przygoda z piłką to propozycja, z której nie mogli nie skorzystać miłośnicy piłki nożnej. To właśnie dla nich MKS Miedź Legnica wspólnie z Urzędem Miasta zorganizowali turniej, który odbywał się na boisku ze sztuczną nawierzchnią w Parku Miejskim. Przez blisko 2 miesiące o tytuł najlepszej drużyny walczyły zespoły składające się z młodych piłkarzy amatorów.
Cristiano Ronaldo, Lionel Messi i Neymar.
Dlaczego akurat te osoby?
Ponieważ oni są najlepszymi piłkarzami, no, są w dobrych klubach piłkarskich, mają swój talent, bo są też młodzi, właśnie mają bardzo wielki talent do piłki. No i chciałbym w przyszłości tak grać jak oni. Piłki nożnej trzeba się uczyć już nie trochę tak jak my mamy w podstawówce, tylko na przykład musimy trenować, na przykład podania, bieganie musimy wszystko kozłowanie.
A co tobie najlepiej wychodzi, a co najsłabiej jeszcze?
Kiwanie najlepiej chyba, a bronienie najsłabiej. Na bramce nie umiem stać.
Ja najlepiej się kiwam, a słabiej mi już triki idą na przykład.
Ja najlepiej na bramce, Słabo się kiwam, na bramce najlepiej.
Czas spędzony w mieście podczas tegorocznych wakacji z całą pewnością na długo zapisze się w pamięci najmłodszych Legniczan i da siłę do pracy w rozpoczynającym się roku szkolnym. Życzymy powodzenia.